Witam Państwa serdecznie. Przepraszam za opóźnienie, ale są jak zwykle problemy techniczne. Czegoś takiego live'a jeszcze nie robiłem. Człowiek się uczy całe życie. Niektórzy mówią, że głupi umiera, a niektórzy mówią, że uczy się dalej. No i tak robimy dzisiaj. Słów parę o odporności, jak ją wzmacniać albo jak jej nie tracić, bo tak było tak naprawdę poprawnie powiedziane. Ja się nazywam Michał Mularczyk, jestem lekarzem, dietetykiem, no i zdrowy styl życia jest to moje hobby. Podczas tego wykładu, webinaru będę używał <clears throat> trochę skrótów myślowych. One po prostu spowodują, że ja będę, no może nie tyle się mijał z prawdą, ale będę bardzo ślizgał się po niektórych tematach, dlatego że trudno będzie je opisać w tak krótkim czasie. W związku z tym to będą ogromne skróty myślowe, za które tych, co się znają na biologii, bardzo dobrze przepraszam, a po prostu to spowoduje, że dużo prościej będzie ludziom niebiologicznym zrozumieć to, co mówię. Odporność, co to jest? Jest to zdolność do odpierania ataków naszego organizmu przez inne organizmy, głównie chodzi oczywiście o mikroorganizmy. I można jakby tak podzielić odporność na nieswoistą, czyli wrodzoną. Jest to, tak jakby powiem, pierwsza linia naszej obrony przed zakażeniem. I ona składa się na przykład z barier, takich jak skóra, nabłonek dróg oddechowych, śluzówka jelit, śluzówka oka. <clears throat> I to wszystko tworzy barierę. Na przykład skóra jest, no, powinna być dość twarda, elastyczna, <clears throat> prawda? I tutaj przez tą naszą skórę bakterie tak niechętnie wnikną, no bo za bardzo nie mają jak. Ale jeżeli na przykład będziemy robić, nie będziemy dbali o skórę, to w tym momencie stanie się to dużo, dużo łatwiejsze. Mamy też na przykład oprócz tej nieswoistej odpowiedzi odpornościowej naszej immunologicznej, mamy wytworzenie stanu alarmowego, zapalnego. Czyli mimo że nie wiemy, kto nas zaatakował, nie mamy wytworzonych przeciwciał, to tak jakby rozpoznajemy, że coś się z nami dzieje. Czyli tak stan zapalny powoduje, że jest alert immunologiczny <laughs> i nasze wszystkie komórki, które biorą udział w odporności, jakby zaczynają szukać przeciwnika. I są na przykład takie komórki, fagocyty, w dużym skrócie mówiąc, które potrafią zeżerać naszych wrogów i one są wtedy wybitnie wyczulone i w takie ognisko zapalne bardzo chętnie napełzają i walczą z przeciwnikami. Czy to jest, tak jak powiedziałem, taka odpowiedź nieswoista, z którą się rodzi każdy z nas i noworodek nawet ma taką odpowiedź. Natomiast jest jeszcze druga odpowiedź swoista, nabyta, której się uczymy przez całe życie. To jest to umiejętność odpowiedzenia na konkretny patogen, na konkretną bakterię czy na konkretnego wirusa i wytwarzamy przeciwciała, które rozpoznają tego wirusa i reszta potem naszego układu immunologicznego robi z nim porządek. Czyli jakby nacelowany jest w konkretnego agresora.
I można ją podzielić na taką odporność jakby aktywną, czyli my żeśmy wytworzyli przeciwko tym mikrobom jakąś odporność i umiemy z nim walczyć, albo to, co mają nasi najmłodsi, że tak powiem, do współdomownicy, czyli noworodki, bierna, czyli podczas karmienia dzieci dostają od matki przeciwciała, których używają w walce z przeciwnikami, bo umieją ich te przeciwciała używać, nie umieją jeszcze ich wytwarzać, <clears throat> nie umieją rozpoznać przeciwnika, ale jak te przeciwciała dostaną, to już ta odpowiedź nieswoista się jakby przeradza w odpowiedź swoistą i dość skutecznie są w stanie takiego bakcyla zutylizować. Dlatego nawet kiedy są zarazy różne, to się tutaj często rodzi pytanie, czy matka karmiąca powinna dziecko dalej karmić, czy może nie, no bo zarazi, prawda, czymkolwiek. Powinna karmić, dlatego że w tym momencie dzięki temu, że sama ma kontakt z tymi naszymi wrogami, może te przeciwciała przeciwko tym naszym wrogom przekazywać. Ja <clears throat> mam teraz prośbę, żebyście Państwo pod tą transmisją pisali pytania i komentarze. Ja no z powodu, że nam tutaj mieliśmy problemy techniczne, teraz ich nie zobaczę, ale koledzy z Akuny je przetworzą, ja je dostanę przy okazji za tydzień, jak będzie kolejna transmisja taka na żywo i będziemy się do tych pytań stosunkować i będziemy na nie odpowiadać. Także w komentarzach proszę bardzo pisać pytania, co Was bardzo interesowało, albo <laughs> interesuje i czego żeście nie zrozumieli, no bo staram się mówić jak najprościej, nie zawsze to wychodzi. A po drugie, ja widzę tylko, <laughs> że tak powiem, kamerę, oko komputera i nie widzę Waszych reakcji. Dobrze, idziemy dalej. <clears throat> Co wpływa na naszą odporność? Pamiętajcie, proszę Państwa, to ja to widzieliście na początku, ja tutaj sobie mam co? Wodę. <clears throat> Bez wody <clears throat> nie jestem w stanie <clears throat> odkrztusić nic. Prawda? Woda warunkuje to, że jestem w stanie, <clears throat> moje płuca są w stanie tworzyć śluz i wywalić to, co tam jest niepotrzebne. Mówimy o barierze ochronnej, prawda? Bez odpowiedniego nawodnienia krew nie będzie odpowiednio płynęła przez nas organizm, a krew jakby jest integralną częścią odporności. Ona poprzez tętnice, żyły i układ limfatyczny rozprowadza wszystkie części od naszej odporności. W związku z tym bez nawodnienia nie ma mowy o prawidłowym działaniu układu odpornościowego. <clears throat> Mówiliśmy o, że skóra jest taka ważna, prawda, jaka pierwsza linia obrony. I teraz co my robimy? Mamy epidemię panującą, szalejącą, ludzie myją ręce, dezynfekują, nawet niektórzy kilka razy dziennie. Co to powoduje? Powoduje to wysuszanie skóry, pękanie jej, zmiany alergiczne i tak naprawdę ta bariera, która powinna być fantastycznie funkcjonująca, przez nasze działania, które nam się wydaje, że są poprawne, niestety ona zostaje uszkodzona. W związku z tym tutaj dbajmy o te ręce, oczywiście myjmy te ręce, ale nie przesadzajmy. Przesada jest zła w tym momencie.
Jeżeli chodzi o nabłonek dróg oddechowych, oczywiście pewnie domyślacie się, że chodzi o palenie, czy bierne, czy aktywne, ono może, że tak powiem, zostać poprzez czynniki właśnie chemiczne i fizyczne uszkodzone. Czyli jeżeli macie jakiegoś palacza w domu, to na balkon. <laughs> Na razie pan minister nie zabroni wychodzenia na balkon, w związku z tym palacze wychodzą i palą sobie tam. A najlepiej tak naprawdę, żeby nie palili. Co do śluzówki jelit, też ona bez nawodnienia nie będzie w stanie prawidłowo funkcjonować, prawda? I ona <laughs> jakby warunkuje sprawność całej bariery jelitowej. O tym pewnie zrobimy oddzielny, a chyba nie jeden, tylko pewnie kilka webinarów, bo to jest ogromny temat. <clears throat> Śluzówka oka. Pamiętajmy, że my często siedzimy przy komputerach, szczególnie teraz, kiedy część z nas nie pracuje albo przed telewizorem i to okno, mamy ten zespół suchego oka, czy przed komputerem siedzimy, czy przed telewizorem. Nawilżajmy te oczy. Najlepiej te takie są preparaty z krótkim terminem, bez konserwantów, one nie będą drażniły. Szczególnie, że mamy teraz mnóstwo osób, które mają alergię. Inne czynniki. Proszę Państwa, <clears throat> przewlekły stres. No mamy sytuację w rodzinie różne, teraz takie dowcipy nawet chodzą, że po tej kwarantannie będzie najwięcej rozwodów w tym państwie <clears throat> i nie tylko u nas, prawda? Jest to możliwe, dlatego że my nie jesteśmy przyzwyczajeni do przebywania z drugą osobą, czy z całą rodziną, prawda? Bo to jest kilka osób w rodzinie i dla nas to jest sytuacja obca, bo budzimy się rano, śniadanie, do pracy, potem wracamy i 2-3 godziny jesteśmy razem i idziemy spać. A tutaj nagle w dużej części domów jest cały czas to dziecko, ta żona, ten mąż, <clears throat> no i nie ma tej chwili luzu, prawda? I nagle musimy się nauczyć innych reakcji. O tym też będziemy rozmawiać, to jest bardzo ważne. W związku z tym tutaj zawsze będę proponował rozmowa z chociażby nawet online, bo tu dużo teraz psychologów przeszło na online, a jeżeli mamy duży stres, czy boimy się tej samej epidemii, to on działa tak na naszą odporność, że ją niestety <clears throat> dołuje poprzez różne wpływy hormonalne. O tym też będziemy pewnie w przyszłości sobie rozmawiać. Dalekie podróże jest też jednym z czynników, ale teraz <laughs> nie podróżujemy, co prawda za daleko, ale niedawno mogliśmy być, czyli raz, że przynosimy to, co tutaj nasi rodacy zrobili i nie tylko nasi rodacy, ale też pamiętajmy, że to zmiana stref czasowych powoduje przemęczenie. W związku z tym teraz to jest jakby połączone to przemęczenie, deficyt snu <clears throat> z tymi dalekimi podróżami. Skład diety to też będzie kilka pewnie webinarów na ten temat. Oczywiście nie można zapomnieć o kwasach omega-3, o odpowiednich tłuszczach, szczególnie istotnych przy barierze jelitowej, bo tłuszcze mleczne w odpowiedniej ilości to jakby tą barierę powodują, że ona działa nam bardzo sprawnie. <clears throat> Jeżeli jemy za dużo tłuszczy trans, na przykład margaryny, możemy sobie taką barierę uszkodzić. I nie tylko antybiotyki, o których zaraz chwilę powiem, Ale te tłuszcze trans też potrafią mikrobiotę jelitową uszkodzić. Co do dalej, co do diety, produkty prozapalne. Pamiętajcie, że cukier jest substancją, która będzie powodowała ogromne zmiany i w jelitach, czyli w tej naszej mikrobiocie, która warunkuje odporność, o tym pewnie z reklam słyszycie, naprawdę jest to bardzo ważne, a także sama w sobie będzie powodowała, te wzrosty stężenia cukru będą powodowały takie zwane fałszywe stany zapalne, czyli nie ma stanu zapalnego, nie ma wroga, <clears throat> organizm sam zaczyna wytwarzać sztuczny stan zapalny i ukierunkowuje naszą odporność w taki właśnie fałszywy alarm, prawda? I ona zaczyna wariować. To jest takie powiedzmy pogranicze podobne do chorób autoimmunologicznych i to będzie obniżało też naszą odporność. No i sama antybiotykoterapia, pamiętajmy, że to, co mówią w reklamach, przynajmniej części jest prawdziwa, czyli taka, że te bakterie jelitowe, one rzeczywiście są bardzo, bardzo ważnym czynnikiem naszego całego układu obronnościowego. Czyli jeżeli my z powodu choroby dostaniemy antybiotyk, no czasami musimy go przyjąć, bo nie ma innej możliwości, no to trzeba go brać odpowiednią ilość dni, ale potem naprawianie tej bariery jelitowej może trwać nawet pół roku. Także o tym pamiętajmy, żeby nie dawać antybiotyków tak sobie biorę antybiotyk i jest fajnie, bo będę wyleczony. Nie, on nas wpędzi, obniży odporność i wpędzi jakieś inne choroby. Wszystkie choroby przewlekłe, albo prawie wszystkie, na przykład takie jak nadciśnienie związane z otyłością, nadwagą, cukrzyca i to obydwa typy, choroby zapalne jelit, bo w nich następuje uszkodzenie tej bariery jelitowej. Pamiętajmy o preparatach, znaczy leczniczych, które obniżają odporność z różnych powodów, czy to przy przeszczepie, czy przy nowotworach, czy przy innych chorobach jak astma. Te preparaty mogą obniżać odporność, ale często jest w ten sposób, że nagłe odstawienie ich spowoduje rozwój choroby, z której powodu będziecie te leki brali i przejście was w tą część społeczeństwa, która będzie łatwiej zapadała i ciężej chorowała na różne choroby zakaźne, czyli będzie paradoksalnie uniesprawniała naszą odporność. Czyli to, co ja dzisiaj powiedziałem <clears throat> teraz tak na szybko, to jest to, o czym będziemy mówić, czyli jeżeli będziecie robić poprawnie, to w tym momencie wzmocnicie swoją odporność. Tak naprawdę nie da się na szybko z dnia na dzień powiedzieć, to ja wam powiem dzisiaj 6 wskazówek i w tym momencie wy nagle zyskacie odporność. Wczoraj było nic, a dzisiaj jest, a jutro jest super, prawda? <clears throat> Tak niestety nie ma. Sekundkę, zasycha w gardle, trzeba się nawilżyć od środka.
O, <clears throat> zdrowia woda, znaczy zimna woda, zdrowia doda. Nie da się tak zrobić, że w ciągu jednego dnia, jak machnięcie różdżką, będziemy zdrowsi. Musimy to robić powoli, dlatego że jeżeli to, co mówiłem, no to wysnujecie wnioski. A, jeszcze ważna rzecz, obniżona aktywność, że tak powiem, fizyczna będzie też obniżała naszą odporność. Czyli jeżeli wy nagle zaczniecie jeść inaczej, nie jedliście warzyw, zaczniecie jeść dużą ilość warzyw, <clears throat> nie ćwiczyliście, zaczniecie ćwiczyć i robić wszystko, i jeszcze rzucić papierosy od razu i to wszystko <laughs> wdrożycie, to nagle za 2-3 dni się poczujecie dużo gorzej. Róbmy to powoli, dobrze? Żeby powoli, może najpierw zróbmy w ten sposób, żeby pozbyć się tych niekorzystnych wszystkich naszych przyzwyczajeń i wdrażajmy powoli, powoli te zdrowe. Ja bym tak na szybko zaczął <clears throat> dzisiaj od witaminy D, dlatego że ona rzeczywiście jest substancją, która moduluje bardzo korzystnie naszą odporność, wręcz jest korzystna przy tym, przy jakby prewencji. Wiadomo, że prewencja jest dużo tańsza i dużo skuteczniejsza niż już samo leczenie. W związku z tym witamina D jest bardzo skuteczna w tym, żeby zapobiec chorobom i żeby nasza odporność była gotowa do użytku, ale nie taka rozbuchana jak w chorobach autoimmunologicznych. <clears throat> Dlatego się mówi o tym, że witamina D moduluje naszą odporność, a nie ją wzmacnia. To jest bardzo ważne stwierdzenie. No teraz tak, jak poczytacie sobie w internecie, dowiecie się, że według głównego inspektora sanitarnego suplementacja nie powinna być większa niż 2000 jednostek na dobę dla osób dorosłych. Czyli to jest mniej więcej, pamiętajmy, że przelicznik jest taki, że jeden mikrogram to jest 40 jednostek, bo to można zobaczyć różne jednostki, ale większość osób mówi w tych jednostkach na dobę. Czyli tak, czyli 2000 jednostek, dla dzieci jest trochę mniej, dla osób starszych. Jest tego w internecie naprawdę mnóstwo, w związku z tym nie będę tutaj was zanudzał liczbami, to jest do sprawdzenia. Tylko teraz, co z tego wynika? No, myśmy w ten sposób też postępowali zgodnie z zaleceniami i jeżeli pacjent nawet zimą przyjmie te 2000, okazuje się, że u nas 70% albo i więcej nie uzyskuje ilości takiego stężenia witaminy D w organizmie, jaki jest jakby dla niego ochronny. W związku z tym my dajemy tych drogą sprawdzania, czyli pobieramy krew przed zastosowaniem suplementacji, żeby zobaczyć, jakie jest stężenie witaminy D we krwi i po miesiącu, dwóch suplementacji sprawdzamy i korygujemy dawki. Dlatego, że o tym mówię, że rzeczywiście duże dawki, tak twierdzi inspektor sanitarny nasz, są niebezpieczne. I według polskich norm suboptymalne zaopatrzenie w organizmu to jest przy stężeniu 20 do 30 nanogramów na mililitr. Optymalne według naszych norm jest 30-50. Tu jest potem taka dziura, w której się tym nie za bardzo się nikt wyraża, ale powyżej 100 <laughs> to już jest niebezpieczne. Normy w innych krajach są trochę inne, trochę wyższe niż u nas.
My się musimy oficjalnie trzymać tych, co są u nas. Jak my patrzymy, że te 30-50, czyli optymalne, to większość naszych pacjentów uzyskiwała, szczególnie zimą, przy przyjmowaniu między 4 a 10 tysięcy jednostek dziennie. Czyli zalecenia zaleceniami, a jakby kontrola stężenia we krwi mówi, że rzeczywiście jest troszkę inaczej. Wynika to z tego, że każdy z nas ma troszkę inne zapotrzebowanie na witaminę D. Dużo osób bierze statyny, które obniżają stężenie cholesterolu, a jak pewnie wszyscy wiecie, albo nie wiecie, to się dowiecie, witamina D powstaje właśnie z cholesterolu. W związku z tym jest różna ilość uwarunkowań, my się możemy trzymać tego, żeby doprowadzić do tych optymalnych stężeń witaminy D w naszym organizmie. Jest to bardzo ważne, bo ona rzeczywiście moduluje w taki sposób, że nas naprawdę zabezpiecza przed większością chorób albo ułatwia ich leczenie. Komu, że tak powiem, tak naprawdę wszyscy powinniśmy suplementować, bo 10% pacjentów, którzy nie używają suplementacji, mają dobre stężenia witaminy D, to się też zdarza, ale są to osoby, które jedzą produkty bogate w tę witaminę, czyli ryby morskie, a szczególnie tran, który tran ma dużo, bo ma w 100 ml około chyba 12 tysięcy jednostek, ale kto na raz wypije 100 ml tranu? Tam wystarczy powiedzmy łyżka jedna stołowa, to jest 20 ml i tu już mamy zapotrzebowanie dziennie i to są takie osoby. 3 razy mniej jest, 3 do 5 razy mniej jest w rybach morskich, natomiast w mięsie, w podrobach, w smalcu, w grzybach <laughs> jest tego dużo, dużo mniej niż w rybach. Czyli osoby, które w tym momencie jedzą ryby, ale nie przygotowane i nie spalone, bo o tym też byśmy porozmawiamy sobie kiedyś, bo to jest niezdrowe, kiedy za bardzo się podgrzeje kwas omega-3, które <clears throat> z rzeczy bardzo zdrowych stają się rzeczami bardzo niezdrowymi. To osoby, które jedzą ryby w odpowiednim lub te tłuszcze rybie w odpowiedniej formie, rzeczywiście w dużej części nie wymagają albo dużej, albo prawie w ogóle suplementacji. To jest najbardziej narażony na niedobory witaminy D. To są osoby z zaburzeniami hormonalnymi i metabolicznymi, takimi jak cukrzyca typ pierwszy czy drugi, czy choroby tarczycy, z nasilonymi alergiami, z chorobami autoimmunologicznymi, jak na przykład RZS, zapalenie stawów kręgosłupa czy inne, z nadwagą, czy też z wychudzeniem, osoby z nowotworami, osoby z chorobami układu ruchu, no bo mamy zmniejszony ruch, w związku z tym mamy inne też zapotrzebowanie nasze i jest mniejsze krążenie krwi i zaczyna się ten nasz organizm troszkę sypać. Choroby takie jak nadciśnienie, choroby przewlekłego układu nerwowego, czyli jeżeli jesteśmy zupełnie zdrowi, sprawdźmy sobie to stężenie witaminy D, nawet teraz w momencie tej epidemii, dlatego że jeżeli tak jak na przykład u nas w przychodni, my przyjmujemy pacjenta do pobrania krwi tak naprawdę co pół godziny, bo on wchodzi, jest obsłużony w około 10 minut i 20 minut mamy na wywietrzenie pomieszczenia, na sterylizację powierzchni, może wejść kolejny pacjent, czyli my zapisujemy pacjentów do pobrania krwi na godzinę, na konkretną godzinę, czyli jeżeli w ten sposób możecie sobie pobrać krew, to na stężenie witaminy D i jeszcze parę rzeczy, które możecie sprawdzić, morfologię, witamina B też jest ważna, to do tego zachęcam, dlatego że w tym momencie możecie sprawdzić jakby wasz potencjał obronności. Bez tego nie znacie swojego punktu startowego. A jak zaczniecie suplementację w ciemno, no to nie będziecie wiedzieli, jaki był punkt startowy i tak naprawdę na przyszłość nie będziecie wiedzieli, jakie są dla Was dobre dawki witaminy D. Mam nadzieję, że część pytań, że tak powiem, zaspokoiłem dzisiaj. Piszcie, mam nadzieję, nie mam teraz dostępu do komentarzy, bo jesteśmy przez inną platformę, się obsługujemy. Następnym razem pewnie nam się to uda, także zachęcam do komentowania, zachęcam do pytań. Koledzy, koleżanki z Akuny, tak jak mówiłem, obrobią te pytania. Zadajcie pytania, co Was w ogóle interesuje, czego nie zrozumieliście z dzisiejszej rozmowy, bo to ja te rzeczy wyjaśnię. No i zachęcam do dalszego oglądania nas za tydzień w środę o 20. Mam nadzieję, że tym razem się wszystko uda punktualnie zrobić, także zapraszam serdecznie i do zobaczenia. Dziękuję.